Kropki można łączyć, ale można też je zostawić, bo jest to jedno z najprostszych zdobień, jakie można wykonać samodzielnie i niezależnie kompletnie od tego, czy lubicie lakiery zwykłe czy hybrydowe. Oprócz standardowego, równomiernego ich rozmieszczenia, można odrobinę pokombinować i mam dla Was dwie propozycje. Tęczowe konfetti albo kropkowane wielobarwne koła. Nie potrafiłam tego ładniej nazwać. <laughs> Jeśli macie pomysł, to koniecznie zostawcie dwie piękne nazwy na te dwa malowania pod spodem. Pokażcie, jak potraficie po prostu tworzyć i nazywać takie rzeczy, bo ja muszę Wam powiedzieć szczerze, że w tym jestem mega, mega słaba. Także wspomóżcie, kochani. Jedyne narzędzie, jakie będzie nam potrzebne, to sonda. Oczywiście możecie ją śmiało zastąpić wykałaczką albo ołówkiem. Tworzenie tego typu wzorów polecam zacząć od wybrania kolorów. Na paznokcie Kasi jako baza kolorystyczna poszedł kolor Natural Beauty. Przecudowny nude, a kropki będę robić w tych oto pięknych, kontrastujących barwach. Jak wspomniałam, nudziak stanowi naszą bazę kolorystyczną. Paznokcie pokryłam dwiema warstwami naszego pięknego nudziaka i przygotowuję teraz kartonik, na który wylewam po kropli każdego z lakierów, które za chwilę użyję. Łapię za sondę i robię najwyraźniejszym kolorem jedną dużą kropkę. Stawiam ją centralnie, bo taką mam koncepcję właśnie na tego fakaska. Kolejnymi kolorami otaczam kropkę, a następnie każdy poprzedni okrąg. No dobra, nasz fakas jest już gotowy, utrwalam go w lampie i zajmuję się palcem serdecznym. Tutaj też zaczynam od największej centralnej kropli, ale umiejscawiam ją zupełnie inaczej. Nie będzie tutaj całego okręgu, chcę, żeby po prostu każdy paluszek coś tam innego pokazywał. Używam dokładnie tych samych kolorów, ale ustawiam je trochę w innej kolejności. Podobnie robię na kciuku. Tutaj też troszkę z innej strony nasze zdobienie będzie wyrastać i też zmieniam lekko kolejność barw naszych okręgów. Tak jak wspomniałam, to malowanie można wykonać zarówno przy użyciu lakierów zwykłych, jak i hybrydowych. Tylko że z hybrydą jest o tyle fajniej, że jak kropeczki Wam nie wyjdą tak równo, jakbyście chciały, to zmazujecie i zaczynacie od właśnie nich, a nie od samego początku malowania. Kropeczki oczywiście utrwalam w lampie, następnie wszystkim palcom serwuję piękną, równą warstwę top coatu. Utrwalam ją w lampie, tej mojej ulubionej, bezprzewodowej, najwygodniejszej po prostu na świecie. No i gotowe!
Jeśli chodzi o moje pazurki, to tutaj bazę kolorystyczną będzie stanowił lakier Naked Truth z kolekcji Patricia Kazadi. I tutaj widzicie ferię barw, którą wybrałam do zrobienia kropeczek. Rozmieszczam kropki zupełnie inaczej niż w poprzedniej propozycji. Najwięcej ich kumuluję przy linii skórek. Są one tutaj największe, no i najbardziej liczne. I idąc w dół paznokcia stają się mniejsze, no i rzadsze. Dzięki temu uzyskuję taki delikatny gradient. Kiedy robiłam pierwszy paznokieć, popełniłam błąd. Rozmieściłam kropki zbyt gęsto, no i moim zdaniem nie wyglądało to tak fajnie, jak w przypadku takiego rzadszego rozmieszczenia. Po prostu ten efekt jest bardziej subtelny, ale też jest, można powiedzieć, taki czystszy. No po prostu mi się bardziej podoba. Kropeczki oczywiście trzeba utrwalić w lampie. Wszystkie paznokcie oczywiście przejechać top coatem, utrwalić i cieszyć się przepięknym malowaniem. Serdecznie Was zachęcam do odtwarzania tego właśnie zdobienia. Przede wszystkim dlatego, że ono jest naprawdę szybkie i łatwe. Chcę przede wszystkim, żebyście pochwalili się swoimi interpretacjami, rozwiązaniami kolorystycznymi, a może jeszcze innym zupełnie e, rozmieszczeniem kropek. Śmiało oznaczajcie swoje fotki, żebym mogła je widzieć i być z Was dumna. I koniecznie zostawiajcie w komentarzach propozycje na kolejne malowanie. No i oczywiście, która opcja Wam bardziej przypadła do gustu. Czy moje konfetti, czy okręgi Kasi? Żegnam się z Wami serdecznie, ale zostawiam jeszcze dwie fajne inspiracje, jeśli chodzi o zdobienia na pazurki. Klikajcie w ekran albo w opis pod filmem. Dzięki jeszcze raz, do zobaczenia, pa!